Zastanawialiście się kiedyś, czy Wi-Fi szkodzi? Pojawienie się Wi-Fi dało naukowcom jeszcze jeden powód do dyskusji. Dyskusje rozgorzały nie na żarty. Jedni oczywiście twierdzą, że korzystanie z Wi-Fi jest nie tylko całkowicie nieszkodliwe, a jest nawet korzystne. Drudzy mówią, że Wi-Fi jest szkodliwe i niebezpieczne, zwłaszcza dla zdrowia dzieci. A trzeci nie przeszkadzają im w kłótniach, informując, że jest za wcześnie, żeby wyciągać wnioski i zachęcają do eksperymentowania. I dyskutanci chętnie zgadzają się na prowadzenie eksperymentów. Przecież to takie interesujące, szukać prawdy i mieć władzę nad nastrojami mas. Zaczynają prowadzić eksperymenty najpierw na roślinach. W tym celu sadzą do doniczek nasiona rzeżuchy. Po dwóch tygodniach nasionka znajdujące się w pobliżu routera Wi-Fi ledwie kiełkują, a te znajdujące się dalej ładnie wschodzą. Po kolejnych dwóch tygodniach obraz radykalnie się zmienia. Pozostające w tyle kiełki zaczynają szybko rosnąć, a te, które wzeszły wcześniej, zaczynają mocno zostawać w tyle. Następnie biorą się za eksperymenty na owadach, na różnych szkodnikach. Dla karaluchów Wi-Fi okazało się być bardzo szkodliwe. Nie tylko przestały się rozmnażać, ale nawet przestały zjadać się nawzajem. Na komarach Wi-Fi w ogóle nie zrobiło żadnego wrażenia. A larwom much ono również się nie spodobało i w muchy larwy wystawione na promieniowanie elektromagnetyczne się nie przekształciły. Te rezultaty równocześnie ucieszyły naukowców i zasmuciły. Oczywiście szkodników nikomu nie żal, ale pod warunkiem, że nie patrzy się na nie jak na żywe organizmy. Więc naukowcy postanowili przeprowadzić eksperymenty na pożytecznych owadach, na pszczołach oraz mrówkach. I fale radiowe pożytecznym owadom tak jakby nie zaszkodziły. Na odwrót, sprawiły, że stały się silniejsze i szybsze i wywoływały bardzo korzystne dla gatunku mutacje. Eksperymenty nad roślinami i owadami nie pomogły wyjaśnić tej sytuacji. Naukowcy musieli rozpocząć eksperymenty na zwierzętach. A dokładniej na szczurach. Wi-Fi nie zabiło obiektów badań, ale mocno wpłynęło na ich chęć i zdolność do rozmnażania się. I to znowu zbiło naukowców z tropu. Jednoznaczny wniosek o szkodliwości Wi-Fi trudno było wysnuć. Zaczęły się obszerniejsze badania. W ich trakcie naukowcy próbowali określić wpływ Wi-Fi na mózg zwierząt. Okazało się, że wpływ ten jest dosyć poważny, ale przecież szczury to szkodniki i wtedy postanowiono przeprowadzić eksperyment na człowieku.
Chętnych było mało, ale byli. Pierwsza rzecz, w której naukowcy się zgodzili, to był negatywny wpływ Wi-Fi na sen człowieka. Druga, hamujący wpływ na miłość. Te dwa czynniki wystarczyły, żeby pozostawić na routerach Wi-Fi piętno szkodliwe. Co prawda, tylko wtedy, kiedy nie wyłącza się routerów Wi-Fi podczas snu i stale pozostaje pod wpływem ich promieniowania elektromagnetycznego. A wy, co sądzicie? Czy Wi-Fi jest aż tak szkodliwe, jak mówią? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o łapce w górę i o zasubskrybowaniu naszego kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!